Marcel, Marcel, wiem, że jesteś bardzo zmęczony. Czy dwie dogrywki dzisiaj zagraliście? Taki szalony mecz, prawda? Nie spodzie- my się spodziewaliśmy generalnie tego, że będziecie trafiać za trzy punkty, również legioniści. Skąd takie problemy dzisiaj, jeśli chodzi o skuteczność rzutów z daleka?
<laughs> Może dlatego, że gramy w nowy rok, nie wiem. E, no myślę, że ta skuteczność była bardzo słaba z obu stron. E, to zaważyło, że, że wynik po czterech kwartach był na poziomie pięćdziesięciu sześćdziesięciu punktów. Niestety, e, tak jak mówię, no to jest na pewno do poprawy. Najważniejsze jest, e, że wygraliśmy ten mecz, że zaczęliśmy nowy rok e, od wygranej. Wiedzieliśmy, że tutaj będzie ciężki mecz ze względu na fizyczność Legii. Grają bardzo dobrą obronę, e, mają dużo shooterów. E, tak jak mówię, no dzisiaj i my, i oni nie trafialiśmy, no ale takie mecze też się zdarzają, gdzieś to zmęczenie na pewno wyszło. E, I tak jak mówię, takie spotkania trzeba jakoś przepchnąć i, i iść dalej.
Co w takim razie było najważniejsze, albo który moment był najważniejszy, że jednak udało wam się wywieźć dwa punkty z Warszawy?
Kurczę, tych momentów było kilka dzisiaj.
Być może twoje rzuty wolne pod koniec meczu, być może twoje...
No, gdybym trafił może drugi rzut wolny, to, to byśmy już dawno byli w domu i, e, i jedli kolację, a niestety, no tak jak mówię, ja też dochodzę do siebie po, e, po kilkunastu dniach nieobecności i tak jak mówię, no gdzieś to zmęczenie na pewno wychodzi. E, mamy mało czasu do kolejnego meczu, ale, ale powinno być wszystko okej.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.